Bo już mam...
Gdzie on poszedł się... Gdzie ty poszedłeś się kąpać?
No...
W błoto.
Do rowa.
Siemanko, z tej strony Araulen i witam was w trzecim odcinku z L T W Map.
Do dom. Do dom.
E, Consi już tutaj e, <laughs> wchodzi na obroty ze swoim Deutschem. E, Mat już w pełni przygotowany do koszenia. Siemanko wszystkim, siemanko.
Witajcie, witajcie.
Pomacham.
Tak, <laughs> Mat headerem macha.
Czekaj, też pomacham, chwila.
O, a <laughs> Consi macha tym, jak to się zwało, obciążnikiem? Czasami mi słów brakuje niestety trochę. O, Mat...
Papa, papa.
<laughs> Mat teraz motowidłami. Dobra, to ja...
Dawaj, full synchronization, dawaj.
Dobra, dawaj full synchronization.
A to może ja tyłem ustanę, będzie większe machanie.
<laughs> Aha, bo kultywator.
<laughs> Ta. Dobra, machamy. Shit, trochę...
<laughs> Trochę te... On się zde...
Powiedz kiedy!
zdesynchronizowało.
<laughs> Ale wiesz, ty masz większy, większy kąt machania, ja mam mniejszy.
Próbuję właśnie tak też mniej trochę.
Ochłodziłeś się już, Aralenie? Ochłodziłeś się?
No nie bardzo, bo wiatrak musiałem wyłączyć.
<laughs> No ale przecież machaliśmy na...
Bo my machaliśmy
<laughs>
No ale to tak wszystko jest takie.
Dobra, jedź już, jedź.
Dobra, ja już sieję dalej.
Przecież my specjalnie machaliśmy ten mat headerem, ja kultywatorem, żebyś się ochłodził, mówiłeś, że ci gorąco.
E... No niestety na, na mnie trochę to, to za mało, aż, a szkoda.
A, to ustań za tym. Yy, za, za
za sieczkarnią.
Pociecz, pocieczkarnię wejdę, to mi ochłodzi.
sieczkarnią kombajn. Ta.
<laughs> Albo do tych dmuchaw w kombajnie.
O, tam to by ochłodziło, tylko że potem pewnie by wyszły ze mnie konserwa.
Ale by cię ochłodziło.
<laughs> Na amen!
Jeszcze byś miał zimną konserwę.
Ale to nieważne. <laughs>
Potem by tą konserwę pewnie jakim psom dali.
Byś miał zimną konserwę. Włącz te koguty. No, od razu raźniej, widzisz.
No, jeszcze tu masz.
Gdzie?
No, na światło.
A, dobra, to ja, ja, ja też włączę, żeby nie było.
A u mnie... U mnie nie widać kogutów. Ten Herliman nie ma koguta?
Nie, ty masz, ty masz bid, bidną wersję.
Tylko klasma.
Łe. Lipa. Też te koguta.
To weź sobie skórnika.
<laughs> O, weź na, zamiast takiego koguta normalnego koguta, zamiast upraw damy bociany i będą normalnie takie żniwa, że
Takie, że normalnie żniwa... Ż na, na...
będzie się taki normalny kogut kręcił.
Stworzymy własną wersję żniw normalnie.
No a jak? <laughs> Już skin zrobiłeś, nie, Mati?
Kurde, tutaj...
No, tylko teraz go upublicznić.
Ale to jeszcze trzeba najpierw przygotować ludzi na taki szok, bo to jest jednak...
Nie wiem. Tak, to, to...
Dlatego trzy pierwsze fazy, albo dwie pierwsze fazy są normalne, <laughs> później się zaczyna.
<laughs> Później się zaczyna główka pojawiać, bociana.
<laughs> Może być.
Albo zrobić jajko po prostu, zrobić skin pierwszej fazy, żeby było jajko.
To nie, nie głupi pomysł.
<laughs> Wysypał, wysypał po drodze, <laughs> zakręca.
Nawet nie myślałem o wysypie.
Jakaś mucha mnie tu atakuje.
Rozsypałeś trochę.
Nie lubię much.
Jezu, weź, bo się przestraszyłem.
E, któryś tam widzi na razie chyba jeszcze mogę jechać jęczmień.
Nie. A ty to w ogóle sobie jeździsz tam.
Tak, jeszcze masz sporo tego miejsca.
Tak.
No te światła mi się buntują.
Jeździsz. Wiesz, jak zasiejesz, to dopiero zobaczymy, jak będzie dzień.
No, czemu przednie światła mi nie chcą działać?
No czasem nie działają.
Ej, ale to dziwne jest, bo jak kamerą się...
Ale patrzysz z kabiny?
Jak kamerą się skieruje na, na przód, to...
Z kabiny patrzysz?
Nie, z zewnątrz.
No to z zewnątrz nie działają.
Czemu?
Nie wiem, no z zewnątrz czasem nie działają, nie wiem czemu.
Może za dużo świateł, albo mapka po prostu ma błąd.
Tak, no, może za dużo świateł jest na jednym polu.
Ja swoje wyłączyłem.
Dobra, ja też wyłączę, żebyś miał, wiesz.
Nie, ty włącz, ty włącz. <laughs>
Wtedy mat biedny by zaślepł, jakby, jakbyś Consi wyłączył te światła.
Mat nie widzi już całkiem, gdzie kosi.
To już jest, to już jest zjawisko zwane ślepotą.
Ja na słuch koszę.
To już jest ślepota.
Albo na węch, gdzie jest pszenica, tam koszę.
Tam, gdzie kurz.
Pieska mówisz, będziesz się bawił?
Detektyw.
No trzeba, jak oczy już zawodzą.
<laughs>
Kurde, tutaj ten zakręt, ten taka ta wnęka jakby, nie wiem, klin to jest, czy co to to jest? No tak brzydko trochę tu się sieje. Tam się jedzie cały czas prosto, a tutaj nagle tak trzeba skręcić.
Fajnie tak właśnie jest. Dobra, także my już mamy Fajrant.
Tak, a mnie za murzyna.
<laughs> Nie no, jeszcze musimy ten, ten przyczepę opróżnić w ogóle.
O, to, to bardzo ciężka robota, to, to, to w ogóle to...
Ja już tam jadę za matem.
To bardzo ciężka robota, zaiście. A ja tu chyba coś
Panie?
No musimy dużo najeździć się.
pominąłem. Tak, to paliwa dużo idzie.
Właśnie, ten drive control ma jakiś wpływ na paliwo?
No jak nie zgasisz ciągnika, to spada.
Ale, no tak, ale oprócz tego.
To chyba nie.
Szkoda.
Nic sam aż tak z paliwem nie, nie widziałem.
To ja, bo ja, na, ja muszę ten kultywator najpierw odstawić, nie?
Bo tutaj bardzo, bardzo trudno tutaj paliwo stracić.
I to ja, na, to ja pojadę na farmę, ten kultywator odstawię, dopiero przyjadę po przyczepę.
A wszystko skultywowałeś?
No, chyba tak, no. Wiesz, noc jest, słabo widać.
Szkoda, że w środku się zegary nie podświetlają, jak jest światło. Było raźniej.
No mnie to cała tablica się podświetliła w klasie.
Mata się podświetlają.
A u mnie w tym Herlimanie nie. Takie badziewie mi przypadło.
<laughs>
Ale tutaj te podświetlenie wygląda, jakby się jakiś ekran taki telewizyjny, a czy telewizorek taki się włączał, taki L C D. Nie, że poszczególne elementy, tylko całość podświetla.
No to masz raźniej.
A, takie full H D. To weź, wyłącz ten wzrost roślin, jak się zasieje, to dopiero tak to wszystko razem dojdzie, nie?
No dobra.
Ja tak sobie robię, żeby taki, wiesz, taka symulacja sezonów, nie? Najpierw siejesz, później włączysz wzrost roślin, to ci leci rok.
No nie, nie głupie.
Taki przyspieszony rok. A tak to to siejesz, to ci zaraz rośnie, to takie głupie trochę. A tu jest jeszcze jeden ten. Kultywator.
Mm, kokerling pewnie.
O, to kasy.
No, nie sprzedałeś.
To się sprzeda potem.
To ja już jadę to po tą przyczepę na razie.
Przy jakimś nowym zakupie pewnie sprzedam.
Czekaj. No, weszło jeszcze zawsze, zawsze trochę kasy wpadnie.
No, a na razie to się wstrzymam, bo niech będzie coś pod zastaw lepiej.
Albo na dwa.
Jak na dwa.
No na dwa ciągniki kultywować od razu.
Taki kukerlink na czarną godzinę, nie?
A, no, no też. No, no to, to też. Ale ten bonel jest szeroki, to... Co wy tam kombinujecie?
Nie chcę opróżnić kombajn z pszenicy.
Jak ja tam mam teraz wjechać? Kurde.
<laughs> No na pewno nie tędy.
Dookoła jakoś muszę.
Jedź tym skupem.
<laughs> Chyba. Tu w ogóle też jak się wjeżdża do tego skupu, to na pole. Gdzie tu jest wjazd do tego skupu w ogóle?
Prosto, prosto i zaraz z prawej strony.
Kurde, tutaj to jest przy tej krawędzi, to jest jazda z siewem.
O, ale objechałem dookoła.
<laughs>
<laughs> Dookoła skupu objechałem.
A ci zaraz pokażę magiczną sztuczkę. Ale chyba o niej wiesz.
To, że będę wysypywał na pole?
Nie, że możesz przeniknąć przez siatkę.
A, to wiem.
To sztuczka.
No tak, Consi dookoła siatki przejechał, myślałem, że przejedzie.
No bo ja szukałem wjazdu.
No, realnie trzeba grać.
No jak kamery nie ma, to kto patrzy?
Tak, no bo...
<laughs>
No kurde.
<laughs> Ale powiedziałeś o tym.
<laughs>
A mikrofon jest.
Wyt, wytnie się, <laughs> wytnie się.
Ale widzisz, jak pojazdy nie gasną, jak się wyjdzie, to zupełnie inna gra.
No kurde, światła, światła, światła świecą cały czas.
Dobra, czas na ważenie. Zobaczymy, ile...
Czy ja też chcę zobaczyć, ile ważysz?
Ile waży...
Aż jakąś, aż jakieś fotki porobię.
Ile waży dokładnie?
Gdzie tu jest? A, stoję na tym. <laughs>
<laughs> Gdzie to jest? Własna... Własna waga.
Dokładnie jeden, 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 siedem, siedem.
Co wy tam robicie?
Ważymy ciągnik z przyczepą.
Co?
Nie no, to już jest sam ciągnik, czekaj.
Sam?
Odepnę.
Jest waga tam?
Znaczy sam ciągnik, sam, sama przyczepa. Teraz ile waży?
pięć, osiem, cztery, pięć.
Serio?
No. Sobie zobacz.
pięć, osiem, no fakt. A ciekawe ile...
Ej, pokażcie!
Ty, zapamiętaj ile waży z, z tym.
Pokażcie, dajcie, dajcie tam wsiąść.
To weź mi i <laughs> daj wyjść z ciągnika.
pięć, osiem, cztery, pięć. pięć, osiem, cztery, pięć, pamiętaj, pięć, osiem, cztery, pięć.
Halo?
A ja wysypię i zobaczymy wtedy.
Halo?
No to chodź, chodź tu do nas.
No Jezu.
Chodź, kombajn.
Kurde.
Kombajn, kombajn wejdź. Byłeś w kombajnie.
pięć, osiem, cztery, pięć.
Wyjdź i chodź. Przesiadkę przeskoczymy.
<laughs> Hop.
Kasa leci?
No u mnie nie.
E, nie wiem, bo mam chudy wyłączone.
Dobra, mniejsza.
Dobra, to tutaj zważymy. pięć osiem cztery pięć było, teraz zobaczymy.
To wystarczy jak włączysz P, sklep, nie? Też masz kasę. A dobra.
A no tak, czterdzieści sześć coś tam, a nie wiem ile przedtem miałem.
pięć, osiem.
cztery, pięć.
Teraz, uwaga. Uwaga, uwaga.
Teraz jeszcze...
<laughs> A.
Teraz jeszcze więcej, czy mi się wy... Nie.
A, bo ciągnik był. jeden, trzy, trzy, pięć.
Czyli ile było na przyczepie?
pięć, cztery, pięć, cztery, czy pięć, cztery, cztery, pięć, jakoś tak było.
pięć, osiem, pięć, osiem, cztery, pięć było.
No, może.
Czyli było cztery, cztery, siedem, cztery, pięćset, cztery, pięćset.
cztery pięćset, cztery pięćset liczyć.
cztery i pół tony.
No.
A przyczepa faktycznie tyle ma?
Ale nie, na przyczepie to są litry, nie? Objętość.
A no tak.
A, waga, czyli cztery i pół tony mieliśmy na przyczepie.
A sporo takich przyczep poszło.
No, w sumie tak.
Czyli ogólnie...
Ile żeśmy ucięli z tego pola?
A ile to jest hektarów w ogóle? To pole?
Nie wiem ile. Nie wiem, to, to jest twoje pole, no.
No, ciężko zobaczyć, bo już było kupione.
Musisz wiedzieć. A zobaczymy, ile ci w kombajnie zostało.
jeden, sześć, jeden, sześć było litrów. Zobaczymy, ile to kilogramów było.
jeden, sześć. jeden, sześć, jeden, sześć.
Także gdzieś tam...
Hmm.
O, tysiąc sześćset, dobra, tysiąc sześćset litrów. Zobaczymy, zobaczymy.
Fajnie, że mogłem wysypać, jak miałem zgaszony kombajn, no ale dobra.
Zobaczymy.
<laughs>
Pamiętasz, ile przyczepa ważyła pusta?
jeden, trzy, trzy, pięć?
jeden, trzy, trzy, pięć, no.
No dobra, jeden trzy. W przybliżeniu jeden trzy. A z tym waży, ze zbożem waży
cztery, osiem, cztery, pięć było?
e, jeden trzy, jeden dwa teraz waży, czyli jeden trzy, siedemset.
No to te resztki już, tak?
siedemset, siedemset, a jest tysiąc sześćset litrów.
To połowa. No, trochę mniej niż
No tak
No, mniej więcej, ale
połowa.
mniej więcej.
mniej więcej. <laughs> Ciekawe, ile obciążnik waży. <laughs>
No niby, ile tam ma? siedemset kilo?
Obciąż... Obciążnik ma chyba tysiąc deklarowane.
No tysiąc.
Zależy jeszcze jaki. To ciekawe, ile waga pokaże. Czy, czy to się będzie zgadzać?
Zważymy. Zważymy z, zważymy z bolcem, potem bez.
<laughs>
Patrz, kurde.
Zgadza się?
Oszukali o kilogram.
Trzeba, trzeba zrobić tak jak w Formule jeden.
Pokaż.
Trzeba przejechać, żeby pozbierać drobinki.
Oszukali o dwa kilogramy.
Nawet o dwa kilogramy jest oszukane.
W którą stronę? Za ciężki czy za lekki?
Za lekki, no. To jest w ogóle...
O kurde.
Powinni...
Farba zeszła, dobra.
<laughs>
<laughs>
Ale brudny za to jest, no to też to trochę powinno wpływać.
Jak się umyje, to już całkiem będzie lekki.
To już w ogóle to pół, pół, pół masy zginie.
Dobra, to jadę przez te pole, tu jeszcze nie było siane.
Żebyś mi tam nie pojechał po tym. Ale jak się...
Nie no.
Jak przejadę po sianym, to nie widać, żeby tekstura się zmieniała z powrotem na jakąś tam inną, tylko jest cały czas zasiana.
No to jest jak jakbyś, powiedzmy, skosił, ale by nie było tego, yy, kłosów, yy, ścierniska.
A ja tam nie widziałem żadnej różnicy.
O, to się robi tak, jak się po prostu zasieje. Taka tekstura, tak samo. Czyli jak siejesz, to nie zobaczysz tego.
<laughs> Ktoś mi...
Ale wytłumaczyłeś się.
<laughs>
Ktoś mi pomógł.
<laughs> Także teraz będziemy...
No to ciężko zauważyć, jak się sieje, jak nic nie rośnie.
Także teraz mamy zająć się tą trawą, tak?
No tylko nie wiem czy... Bo...
Kurde, nocni farmerzy.
E, pasowałby prasę wtedy jakąś chyba z modów, jeszcze jakąś tańszą albo coś, bo te oryginalne są drogie strasznie. E, i kosiarki...
Ursusa.
I, i kosiarki też są drogie. Mam przejrzeć? Eee,
Ja i tak pojadę z tym kultywatorem najwyżej do sklepu.
no to wstrzymaj się na razie. Mm, kosiarka ta boczna Pottingera osiem trzysta, to jakby wam, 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 wam dwóm, we dwóch będziecie kosić, czy jeden będzie zgrabiał?
O, no to starczy. Starczy, starczy. Nie, no starczy jedna kosiarka, starczy jedna.
No to kupię ją, tego Nowakata.
Yy, a potem trzeba będzie jakąś prasę skołować. Albo przyczepa ta Euroboss dwadzieścia siedem, to też by na nią było stać nas.
Nie, nie, nie.
Ale to sobie kiszonkę można robić też.
Tu nie mogę postawić.
No, ta samozbierka, nie? dwadzieścia siedem. Yy, tylko tak, by może coś do zgrabiania się przydało. Yy, tu są zgrabiarki.
Ja mam trochę lepszy pomysł, co by się przydało.
Co?
Nowy ciągnik. <laughs> Mamy tylko dwa.
Starczą dwa. <laughs>
Będzie na zmianę jeździć.
Tak.
A no tak, bo nie będzie...
Daj, będzie daj podtrzymać kierownicy.
<laughs>
<laughs>
E, to trzeba będzie jakiś ciągnik skołować. E, to by się...
No i to najwyżej ty nam oddasz na razie jeden.
A ja co mam robić?
O, mam pomysł, to ty weź zaparkuj tą przyczepę przez ten czas.
Ja?
Trochę, trochę pojeździsz, no.
A, Araulen. Czy ja?
Nie no, ty, ty.
A, ja.
Ta, bo na coś słabo skręcę, to tam poparkuj.
To niech jeden już jedzie kosić, a, a drugi nie wiem. <laughs> Jeden ciągnik by się przydał jeszcze, kurde. Trzeba będzie coś z modów ogarnąć.
Damy radę. Jakiegoś malutkiego takiego nawet.
Tego...
Ta ośka mi nie skręca już w przyczepie.
Tego... Tego twoje... Tego Kramera, co tak... Yy,
No dlatego mówię, że nim jest ciężko skręcać.
tego Kramera, co prezentowałeś ze swoimi modami, użyjemy.
No, to ty.
Zardzewiała jak w kultywatorze. <laughs>
<laughs> Bez kitu.
Co tam...
Tak.
Co tam macie?
Poskaczę.
Przyczepa nie, nie skręca.
Poskaczę, może się naprawi.
Na tej płycie od kiszonki skręca, ale tutaj jak się wyjedzie, wyjedzie to już ciężko.
Znowu się zatarło, kurde. Nawet i koła się zatarły.
Zobaczymy w ten sposób.
Takie przesta-, tak, taki jest urok trzymania przestarzałych maszyn. Jeszcze niekonserwowanych w ogóle.
No.
To nie konserwy.
Właśnie. Ty tam sobie zrobiłeś konserwy.
Pff, konserwy.
Ale nie, z przodu, z przodu jakoś jeszcze idzie. To czekaj, ja ci będę
Kurde.
Może zaczep był wtedy za wysoko.
machał.
Aż muszę, muszę zobaczyć.
Ja ci będę machał. Yy, troszkę, troszkę do tyłu, troszkę do tyłu.
<laughs> A to jest, to jest profes-, to jest profesjonalne parkowanie.
W które tyłu? Moje czy twoje?
<laughs> To do przodu twoje. <laughs>
Aż się roześmiałem i za bardzo skręciłem.
<laughs> Ale te, te koła czyściutkie to ja nie mogę.
Oh fuck. Za później się naprawi. No dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze do tyłu. Do przodu znaczy, do przodu.
<laughs>
No.
No, no dawaj jeszcze. Może trochę odbij w twoje prawo, w przyczepy, w przyczepy lewo.
Dobrze jest. Stój, stój może.
Jeszcze trochę do tyłu, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Nie, jeszcze...
Dobra, dobra, starczy, starczy.
Dobra, stój. Za mocno, za mocno.
Już, czekajcie, bo ktoś się...
Nie, akurat jest, akurat, no co ty gadasz?
Czekajcie, na Skype'ie ktoś mi się dobija.
Przecież jest, jest pas.
<laughs>
Tam przecież to, to u góry jest nad tym fundamentem.
No ale tu światła za... Nie, nie wchodzą jeszcze.
Światła nie wchodzą, co?
To można jeszcze do kul tego, do, do obciążnika podpiąć?
Dobra, to co, cofnąć czy do przodu?
Star, do, starczy już.
No, dzięki, dzięki im właśnie za to, że można pod przód podczepić. Dzięki obciążnikowi, bo dasz pod...
No właśnie. Gdyby nie to, to by było kurde.
No, podepniesz sobie pod Magnuma lub te duże New Hollandy i już możesz przyczepy takie wozić.
To teraz ja chcę do sklepu jechać w zamian za ten.
Masz, masz.
<laughs> Do Mata ktoś pisze, słychać.
No dobra.
E, dobra, to teraz Matowi jakieś zajęcie by się przydało.
No właśnie odpisuję na Skype'ie.
Będzie miał zajęcie, będzie miał...
<laughs>
Dobra, ale będzie miał zajęcie. Ja pojadę kupić kosiarkę, a on później będzie kosił.
A ty będziesz się obijał.
Nie no, ja będę patrzył, pilnował maszyn na farmie przecież.
Aha, do, dobra.
Czy ja ci tam podbiegnę, już podepnę ci to.
Czy mam odpiętych siewnik? Lol? Aż, aż mi nie wyszło.
Pewnie znowu te zombie, kurde, przyszło.
E, te zombie to takie upierdliwe są. Ciągle tylko takie eee, i tak patrzą, tak, tak żeby, żeby tylko, wiesz, wiecie, żeby, żeby tak tylko odczepić coś, popsuć.
<laughs> Tak, wiemy, wiemy.
Takie eee, i potem tak nasze mózgi chcą tak wcią- wciągnąć przez słomkę i one chcą nas zmarnować wszystkich i wybić w ogóle.
Eee.
Chyba że ktoś, chyba że ktoś jest dom, dom ma dobry materiał, to go ugryzą i staje się jednym z nich.
Ale to nielicznie tylko, tylko tam.
No, biedny Mat.
To...
<laughs> No właśnie, ja bez broni, a tu zombiaki podobno grasują. Kosiarką będę się bronił.
Piły nam kup.
No.
Kup nam piły.
Aha, okej. Ciekawe jak długo już jeżdżę bez tego. A nie, teraz mi dopiero brakło ziarna.
Z czego?
Którędy na farmę?
Jakbyś... Ja zostawię tutaj ten, ten. Albo nie, mam pomysł. Tepnij się do tego e, ciągnika.
No i co?
Sprzedaj.
Si- siąść, tak?
Sprzedaj!
Co? Aż sprzedać! A ja siadaj.
Trzeba jakiś samochód z modem pasażera znaleźć. Tylko żeby miało więcej miejsc.
No i idź siać dalej.
E, I, aha, i kosiarka jest kupiona, tak?
Tak.
Dobra, tylko ja muszę cisnąć do tego. Do skupu, kurde.
No ale to nawet przypomina to miasteczko takie z tych takich filmów czy tam gier z tymi zombiakami. Takie domki w ogóle.
No na pustkowiu.
Amerykańskie, przeważnie to takie amerykańskie zombiaki, nie?
Amerykańskie zombiaki, jakie są? Jakie są?
Aż mi się przypomniała bajka. Amerykański smok. Jake Long.
Jakie są?
<laughs> No ale no przecież...
A, to! A to dziwne było. Znaczy nie no, z początku było fajne, ale potem jakieś takie było.
No później to tak. Ja akurat lubię, lubię takie te stworzenia smokowate, to jakoś mi przypada do gustu ta bajka.
Ja to, ja to ogólnie jestem fanem takim tych różnej twórczości anime. Ale, ale to tak, to niezłe było, ale to takie... Po, po czym...
Takie ni anime, ni, ni bajka.
No, no do, dokładnie, dokładnie.
Bo w anime zazwyczaj mają duże oczy, a tam on prawie oczów nie miał.
To, bo to, to było w ogóle amerykańskie czy, czy, czy japońskie?
No przez tego zrobione to było przez ten Disney Channel?
No tam amerykańskie.
No to raczej amerykańskie.
Amerykańskie e, anime nie mają tyle w sobie, co te, mm, co, co japońskie.
Co oryginały.
I, i trzeba będzie e, ogarnąć mm, jakiś traktor, bo dwa traktory to mało.
Ale Kramer to będzie za mały.
No za mały będzie tak.
Musimy po, musimy po prostu poczekać i dorobić się czegoś.
To może jakiegoś takiego z tych większych Ursusów.
No mógłby. A ty mi mówiłeś, że miałeś jakiegoś Ursusa takiego dobrego.
No mam gdzieś nawet na dysku.
O, albo tego ciągnika, co my żeśmy ostatnio testowali.
Jakiś...
A on nie za nowy taki? Ale też akurat sto czterdzieści koni, no to może być.
No co ty? Albo tą sto dziesiątkę może dać. Patrz, jaki cwaniak pojechał dookoła.
No co, jeszcze po dwa przyjazdy mamy.
<laughs> Nie no, a czekaj, te inne ciągniki po ile mają koni?
Ja tam, ja tam was gdzieś, ja tam was gdzieś widzę.
Co my mamy? Patrz, Hurliman ma dziewięćdziesiąt, a Deutz ma sto czterdzieści trzy. No to ta sto dziesiątka może by była w sam raz.
No byłaby w sam raz. Dobra, ja się ścigam z matem. E, ładnie to wygląda. W nocy gra się staje bardziej klimatyczna. Te światełka i w ogóle.
No, mniej widać.
<laughs> Dlatego się robi klimatyczniejsze.
Dlatego w grach o zombie...
Przydałby się, przydałby się mod pasażera.
Dlatego w grach o zombie... No, tak to trzeba biegać.
Wsiadajcie na kosiarkę, <laughs> jedziemy.
Jedziemy! Czekaj! Jedziemy. No. A wolno ci to coś idzie.
Nie chcę, żebyś spadł.
Specjalnie. Specjalnie wolno, boi się.
A i tak już spadłem. Dobra, to stój i koniec na dzisiaj. Stój!
Czekaj, czekaj, czekaj.
E, musi, musi, musi wykręcić.
Trzeba wykręcić. O, teraz ma ta kolej. Jeszcze po jednym przejeździe mamy przecież.
Ja miałem dłuższy, no to możesz jechać.
No, to, to no!
Tak?
No ja miałem, zobacz, jaki kawał drogi.
To pod, pod, to, to pod, pod,
To teraz ty jedź ten kawał, a ja tamten.
Dobra, o, będzie w sam raz tak równo, nie?
po odcinku sobie przejedziecie.
Tam raz będzie tak równiutko.
No to co, to na dzisiaj to by było na tyle. Eee,
Ty, ale tutaj też działają te ślady i też się niszczy trawa, tak?
Mm, no.
No to dlaczego?
<laughs> O trawie zapomniałem.
Czekaj, to trzeba... W drugą stronę trzeba jeździć. <laughs> Się zjeździło trawę i szkoda trawy.
to by było na tyle. Mm, mamy nadzieję, że odcinek wam się oczywiście podobał. Jak po raz kolejny ponawiamy pytanie, a w zasadzie prośbę, jakby ktoś tam miał jakieś ciekawe mody, takie i mniejsze, i większe, bo większe się na przyszłość przydadzą, to podrzucajcie, jak najbardziej chętnie sprawdzimy. Na dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Papa.
Ja idę się popływać. Czekajcie, czekajcie. Biegnę, biegnę.
Nie można się żegnać na brudnego, nie?
No właśnie, muszę się umyć.
<laughs>
<laughs>
Po robocie, po tej, powiedzmy, trawie już
Tak, no weźcie się na
Po tych
mam kiszonkę w
brudnego żegnaj.
kurzach, po, po tych kurzach w kombajnie.
gumowcach.
Gdzie on poszedł się, gdzie ty poszedłeś się kąpać?
No już mam... No...
W błoto.
Do rowa. Rowu. <laughs>
Do rowa! <laughs>
Nie no, tak nie miało być. Miało być jeziorko. <laughs>
<laughs>
Gdzie, gdzie to masz tego rowa?
Nie ma to jak...
To na taki większy.
Nie ma to jak...
O, ten popitala. <laughs> Starczy tego kąpania.
Dobra, już wychodzę. A macie ręcznik?
<laughs> Ciuchy ci moje mogę dać.
W tym kombinezonie farmerskim.
A gdzie? Ja ciebie gdzie... O, tu jesteś.
A ja cię zgubiłem.
Ja ciebie też właśnie do Consiego biegłem.
<laughs> Pogubili się w tym nocy.
A ty tu jesteś.
To jeszcze uważajcie na te zombiaki, jak to się tak porozdzielacie.
Dobra.
One umieją pływać? Zobaczymy.
Dobra, to teraz, może jesteś czysty, to pożegnaj się ładnie.
A nie?
<laughs> Czekaj, wy, wytrzebię się jak pies.
<laughs>
<laughs>
No to w takim razie na razie.